Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humorki. Ten filmiczek jest już z Mołdawii. Przed chwilą nagrałem dosłownie z Niemców. Wstawię ten filmik przed tym filmikiem, ale zobaczymy sobie jeszcze ten filmik. Od razu mówię, że jeżeli jesteście fanami, to tej piosenki, to w sumie ja to mam troszeczkę gdzieś, bo ja tutaj przedstawiam dosłownie to, co czuję. To jest pierwszy raz, kiedy to słyszę i nie mam zamiaru udawać, bo no drażnią mi ci wszyscy, którzy udają te emocje, chuj wie po co, nie wiem dlaczego. Darci się i zachwytu przed każdą piosenką tylko dlatego, żeby się przypodobać danemu krajowi, to troszeczkę takie głupie, nie? Ale zaczynamy, zobaczymy. No, mam nadzieję, bo ja jak mam być szczery, to ja do tej pory to ja jestem dosyć mocno rozczarowany tymi wszystkimi piosenkami. Znaczy poza Tatu, nie? To tu zrobiła na mnie wrażenie. No i Blanku, bo też na mnie zrobiła wrażenie, że się mnie zatkało tu, kurwa, kozą. Jedziemy. Jest na maksa, więc może trochę podgłoszę się. O, fajna klimaty.
Codrule cu frunza deasă, cred că mi-am găsit mireasă.
O!
Așa, așa, așa. Mistrule cu apă lină, m-am pierdut și ea-i de vină.
Zajebisty klimat.
Mai am cântat eu doine multe până am vrut să mă sărute ea. Așa, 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 așa. Păi am cântat-o, am dansat-o din tot felul răsfățată.
Inteligentnie dali napisy.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
O kurwa!
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Wow!
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Ładne głosy.
I-am promis miresii mele, mută sub cer cu stele. I-am dat de la 7 seara un inel cu piatră rară. Soarele și luna,
Soarele și luna,
nopțile cu luna,
nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
I-am promis miresii mele nuntă sub un cer cu stele.
Potem
I-am tătuit a șaptea seară,
tu przynajmniej słychać jego głos.
I-am dat în a șaptea seară un inel cu piatră rară.
Soarele și luna,
Soarele și luna,
nopțile cu luna,
nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Trochę krótko. Wow. Zajebiste. Znaczy zajebiste, no zajebiste, ma taki klimat swój, jest inne, czuć. Kurczę, jakbym czuł tą Mołdawię, bez kitu, ale krótka jakaś takie, myślałem, że bardziej się rozkręci, ale nie, nie rozkręciła się tak jak... Ale kurczę, pytanie tylko, czy te dziewczyny będą mogli razem z nim występować? To jest w ogóle dozwolone, żeby było kilka osób występowało? Chyba tak, nie? Bo ja tam nie wiem, czy ma być tylko jeden przedstawiciel i najwyżej tancerze, ale one robią chyba tutaj największą robotę, bo dają ten klimat niesamowity, jakby tą swojskość, o, to tak to nazwę, swojskość to dają. Taki, czuję ten kraj po prostu, zajebiste. Tyle, że to jest bardzo spokojna piosenka, jakby nie patrzeć, mimo takiego bujania, nie? Bardzo dobry beat.
I-am promis
On ma fajny głos, ma przyjemną barwę. Ale one robią najwięcej. One robią najwięcej. One sprawiają ten klimat, że ty czujesz tą... Nie wiem, jak to nazwać. Czujesz tą właśnie swojskość.
I-am cântat eu doine multe până am vrut să mă
Bardzo fajna piosenka. Bardzo mi się podoba. Jest wbrew pozorom tego bitu i w ogóle tych wejść niektórych spokojną piosenką. Mógłbym jej słuchać ogólnie. Mógłbym ją słuchać. Nie codziennie, ale mógłbym jej słuchać. No, no, fajna, fajna. Podoba mi się. Co prawda może to nie jest nie wiadomo co. To do tatu moim zdaniem, no nie wzbudził we mnie jakichś super emocji, ale kurwa wybujał mnie. Czuję tą Mołdawię. Jak miałem być szczery, no to tatu na pierwszym miejscu dla mnie, Gladiator na drugim, no i ten, Mołdawia na trzecim w tym momencie jest dla mnie. A później jest ta, ja już nawet nie pamiętam jak ona, ta dziewczyna, co mówiłem, że ona ma piękny głos, ale w sumie to nic poza tym. Nie pamiętam z którego to kraju było. Jakby trzecie miejsce jak dla mnie, nie?
No, no, fajne. Podoba mi się. To jest taka piosenka, którą mógłbym słuchać od czasu do czasu po prostu. To jest fajne, fajne. No. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i do następnego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Bo mi bardzo.